Nos talentueux acteurs alternent les œuvres de Laya, de Gouze.
Cześć, gramy w Assassin's Creed Unity. E, jesteśmy, jestem tutaj z Tomkiem Stachurskim, obaj e, przeszliśmy całą grę.
No prawie, ja już jestem na, na finiszu jestem, powiedzmy.
No Tomek prawie całą grę. I mamy o niej trochę odmienne zdanie, więc zebraliśmy się e, wspólnie, żeby zagrać w nowego Asasyna.
Dawaj, graj, graj, graj.
E, ja jestem generalnie zachwycony, e, tylko jestem... Odpaliliśmy tutaj tę grę e, w naszym studio na monitor- na ekranie, na plazmie. Jestem bardzo zaskoczony rzeczami, które się pojawiają, ponieważ mam wrażenie, że na przykład tutaj takiego drobnego rwania ekranu, które się odbywa, nie było u mnie na L C D-ku.
Znaczy mówisz tak, że mamy odmienne zdanie. Na przykład ja uważam, że Unity też jest bardzo, bardzo fajną grą, jeśli chodzi o klimaty Paryża um, i te zdolności tego asasyna, chociaż one nie są jakby bardzo rozbudowane w porównaniu z poprzednimi częściami serii, ale ten klimat się udziela.
No bo ja od razu powiem, że dla mnie, jak skończyłem grę, to stwierdziłem, okej, to jest najlepszy Asasyn od czasów dwójki.
Nie wiem, czy najlepszy, ale na pewno dobry. Na pewno jest to solidna gra. E, tak jak mówię, no to miasto jest ogromne, jest co robić, ma bardzo taki specyficzny klimat i sama fabuła jest na tyle ciekawa, że miałem ochotę y, robić kolejne sekwencje.
Mhm. To jest o tyle zabawne, bo jak przeglądam recenzje zachodnie, to właśnie e, recenzenci generalnie narzekają na fabułę, a ja też jestem z niej bardzo zadowolony.
Szukaj jakiegoś zadania. Y, a ja powiem o tym, że mm, ta gra ma jeden poważny problem i to właśnie tutaj się nie zgadzaliśmy, bo y, tobie działała dobrze podobno, a mi nie bardzo.
Tak, tak, tak. Okej, gubi, gra gubi klatki, ale podczas mojego grania u mnie na konsoli w domu, e, poza takim pojedynczym, pojedynczymi zgubami, nie działy się rzeczy typu o, tu, e, powiedzmy płynność rozgrywki spada do dziesięciu klatek na sekundę. Ani razu czegoś takiego nie, nie doświadczyłem, o czym piszą ludzie e, w internecie. Ja tutaj właśnie wspinam się na wysoką wieżę, o tamta jest wyższa, bo chciałbym wam pokazać taką e, jakąś fajną panoramę.
Panorama.
E, akurat teraz może być mgła, ale mam nadzieję, że będzie spoko, bo tu generalnie pogoda dynamicznie się zmienia, co jest bardzo też fajne. Raz mamy mgłę, raz mamy deszcz, raz mamy bardzo słoneczną pogodę, tak.
Raz słońce, raz deszcz. W każdym razie no, gra wygląda bardzo ładnie i myślę, że tutaj będzie widać to, jak już Mateusz się na samą górę wgramoli. Aczkolwiek te F P S-y, no naprawdę, ja od samego początku miałem z tym problem i czasami to było na tyle dokuczliwe, że wydawało mi się, że mam pięć albo siedem F P S-ów. Były jakieś konkretne miejsca w tym Paryżu, gdzie po prostu grać się nie dało i musiałem jak najszybciej wyjść z jakiegoś pomieszczenia, bo, bo chrupała mi animacja, F P S-y mi spadały i było generalnie no niefajnie.
O proszę, tak wygląda panorama. Tutaj nawet mamy, widzimy, jak chmury zasłaniają tam fragment.
Dawaj, synchronizuj, to będzie ładny widoczek.
E...
E, fragment miasta. I, w, I też ciekawe, że tutaj jak wespniemy się na taki wysoki wierzchołek, to widzimy, że w jednym miejscu w mieście tutaj pojawia się, e, pojawia się mgła, w innym miejscu tej mgły nie ma.
Wow, no to wygląda super.
Jest to strasznie fajne, bardzo fajna, dynamiczna pogoda.
Y widzę, że pod tym budynkiem, yy, naokoło tego budynku zbiera się tłum, to może pójdź tam i pokaż, jak to wygląda, jeśli chodzi o yy, populację tego Paryża, bo yy, chyba za tobą gdzieś, o tutaj właśnie.
Czekaj, gdzie widzimy tłum? O, faktycznie, to akurat jest jeszcze mały tłum.
No to jest mały tłum, ale jakby ten Paryż właśnie
E, to nie, to nie będzie duży spoiler, jeżeli powiem, że w jednej misji, w jednej z misji, takich już późniejszych, jest ładnych kilkanaście tysięcy osób w jednym miejscu, co jest zaskakujące.
jest naprawdę... Tak, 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 też to miałem ostatnio i to jest mega, mega dobre. I takie tłumy się zbierają na ulicach Paryża, można się wtopić w ten tłum.
No mamy, mamy francuską rewolucję, prawda?
Tak, można się wtopić w ten tłum, jakieś wykorzystać te osoby do niecnych celów strategicznych, żeby pozbyć się jakiejś grupki wrogów. Oczywiście przydaje się też Eagle Vision, które tutaj mamy pod trójkątem, żeby zidentyfikować właśnie wrogie cele, ale również
Boom, Eagle Vision. O, o, o. Mamy jakieś losowe wydarzenie, Kill the Criminals, zaraz tutaj pomożemy ludziom.
to są takie właściwie wypełniacze, to nie są jakieś mega rozwinięte poboczne zadania, nawet tego tak nie nazwał, po prostu takie eventy, które się zdarzają, że ktoś kogoś złapał, ktoś kogoś okradł.
Tak, tak, tak. Ale dostajemy za to fajne bonusy różnego rodzaju.
No tak jak zbierzemy na przykład, jak wykonamy dwadzieścia na przykład takich rzeczy, no to odblokowujemy sobie jakiś przedmiot na przykład.
Tak jak teraz. E, bardzo podoba mi się nowy system walki, który w końcu nie polega e, na, na tym, żeby parować dotąd, aż w końcu ubijemy pięciu przeciwników na raz, bo przeci- przeciwnicy, z którymi walczymy, zaczęli być w jakikolwiek sposób w, jakiko- w jakikolwiek sposób użyteczni i zaczęli próbować z nami walczyć, nie tylko stać w kółe, nie tylko stać w kółeczku.
Szukaj jakiejś misji. O, dawaj ich, dawaj ich. Tylko nie po cichu, tylko wiesz, normalną walką. No akurat teraz po cichu.
O. E, najgorzej, kiedy widzimy, że przeciwnik już wyciąga, e, kiedy ma, jesteśmy otoczeni przez przeciwników, jeden z nich wyciąga broń palną. To już wiemy, że jest duży problem.
Tak, wtedy trzeba robić unik na przykład.
<laughs>
Tak, tutaj broń palna bardzo boli i w ogóle zauważyłem, że w tym asasynie
No tutaj w ogóle możemy zobaczyć całą mapę, która jest w ogóle strasznie fajna, bo jest trójwymiarowa.
w tym asasynie bardzo łatwo zginąć, nie wiem, czy zauważyłeś.
Tak, tak, właśnie, absolutnie.
Dwa, dwa strzały, dwa ciosy i leżysz.
Poszukamy jakiejś misji, tutaj mamy...
Więc jak ktoś lubi Dark Souls, to chyba też jakoś, jako tako polubi nowy Assassin's Creed.
No nie jest ten Assassin's Creed aż tak trudny, bym powiedział.
No aż tak hardkorowy nie jest, ale y, naprawdę mamy mało, mało H P. Chyba że sobie to rozbudujemy w, y, później w, y, w umiejętnościach, te nasze punkty życia.
Ta nazwa misji wygląda dobrze.
I zauważyłem, że jak odpaliłeś tę mapę, to strasznie dużo rzeczy się pokazało do zrobienia i to jest strasznie przytłaczające, ale też chyba fajne dla kogoś, kto lubi wyciągać z gry wszystko, jak już skończy fabułę.
Tak, ale nie podoba mi się na przykład to, że niektóre ze skrzynek możemy otworzyć tylko e, bawiąc się, powiedzmy, za pomocą companion apki.
Uplaya? Tak, albo na przykład nie możesz otworzyć skrzynki, bo nie synchronizowałeś sobie konta z, z Uplayem na przykład.
Tak, tak.
Trochę to mało klimatyczne, tak? No.
To są rzeczy słabe i które generalnie nie... Po... To, to jest taki jeden drobiazg, który tak naprawdę nie podoba mi się w tej grze.
E, bo poza tym w gruncie rzeczy jestem z niej zadowolony.
Jak dla mnie ta gra jest naprawdę dobra, tylko potrzebuje aktualizacji, patchy, które załatają pewne problemy, ponieważ naprawdę te spadki F P S-ów są tragiczne. Chrupie animacja, czasem się zdarzają takie dziwne błędy podczas wspinaczki, nie tylko.
Dzisiaj oglądałem wczoraj te rzeczy na YouTubie, jestem absolutnie zaskoczony, bo poza mimem, którego ci pokazywałem, e, to, no to właściwie wszystko, co się przydarzyło, jeśli chodzi o jakiekolwiek problemy z animacją.
A mimem w tym sensie, że y, dotykałeś ściany, której nie było.
Tak, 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 i przeskakiwał z nóżki na nóżkę.
Taki Ireneusz Krosny trochę.
<laughs>
E, aczkolwiek, no, podoba mi się w tej grze na pewno to, że jest co robić. Tutaj gdziekolwiek pobiegniemy, to nie dość, że jest tłum ludzi, to też na pewno jakaś osoba, która potrzebuje pomocy. E, są nie tylko główny wątek fabularny, są misje jakieś paryskie opowieści, e, są śledztwa w ogóle, to jest coś chyba nowego.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, czy to było gdzieś wcześniej, bo ja za bardzo...
Mhm.
W... Ja grałem tylko w kilka odsłon Asasyna.
Wiesz co, znaczy, mm, jeśli chodzi o główne misje, fajne jest to, że te śledztwo, bo zawsze musimy jakoś dotrzeć do tego e, naszego celu, którego musimy, który zamordować.
Oskarżyć? Aha, okej, okej.
E, no tak jak widziałeś w tym głównym wątku, tylko że w poprzednich Asasynach to było...
No, to jest fajny motyw, goście kogoś ściągną.
Tak, w poprzednich Asasynach to było bardzo proste tak naprawdę. Idź tu, podsłuchaj to, e, zrób tamto, żeby go...
I zgładź cel, tak?
Tak, i na końcu zgładź cel. Natomiast tutaj to odnajdywanie...
Można kombinować, faktycznie.
Tak, tak, tylko jeszcze e, chodzi mi o to, że odnajdywanie tych przeciwników e, do za- zabójstwa w trakcie misji głównych e, dzieje się tak w miarę naturalnie. Nie jest tak, że mamy jakiś szablon, tak jak w poprzednich Asasynach, e, co jest bardzo fajne.
Mhm. A, tu ci F P S-y spadły. Panie.
E, czy ja przyjąłem tą misję? Chyba
Tak, tak, tak. Tylko musisz wysłuchać go do końca, podejrzewam.
tak, tak. No to wysłuchajmy go do końca i porozmawiajmy w międzyczasie. E, natomiast faktem jest, że te, też te misje z zabójstwami są fajnie zrobione, znacznie lepiej, ponieważ e, mamy dużo, duże pole manewru, mamy dużo możliwości, możemy...
Tak, tak, tak.
E, autorzy przewidzieli, bo tak naprawdę to nie jest mm, rzecz, którą możemy zrobić indywidualnie, ale e, jest zawsze kilka ścieżek, z których możemy skorzystać, tak na...
Tak, możemy od razu właściwie skończyć misję w dwie minuty i pójść zgładzić cel jakby w taktyce YOLO, czyli że po prostu idziemy i rozwalamy wszystko, co się rusza.
Tak, tak. Możemy skorzystać z otoczenia, możemy się przekraść, jest...
A możemy rozegrać misję w pół godziny i po prostu sobie stworzyć jakąś taką szansę, żeby wyeliminować cel bez wszczynania alarmu.
Możemy pom- pomóc jakimś wieśniakom, którzy będą nam, e, nas wspierać.
Tak, tak, tak.
E...
Albo na przykład zablokować kanały tam jakoś.
Mhm, tak, było, było.
Pamiętam taką, taki motyw, że zakryłem y, otwory kanalizacyjne i przez to widoczność była w kanałach bardzo ograniczona.
Prościej było wtedy uciec.
I prościej było uciec, ale też wyeliminować przeciwników, którzy mieli problem, żeby mnie zauważyć w takim, w takich zamglonych kanałach.
Mhm.
Fajny motyw, fajny motyw, bo można kombinować.
Czego wcześniej właściwie nie było, bo mieliśmy tylko jeden sposób na...
E... Znaczy też mogłeś kombinować, ale to na pewno było ograniczone mocno.
E...
Tutaj jest jeszcze fajny motyw, mi się przypomniało właśnie, że można sobie skakiwać przez okna do innych mieszkań.
Tak, tak.
Także architektura Paryża bardzo fajnie przygotowana, nie tylko od zewnątrz, ale też od wewnątrz. Wiadomo, nie do każdego budynku wejdziemy, ale, ale są otwarte okna i warto, warto korzystać z takiej ścieżki.
No i pojawił się, jak zobaczycie po prawej stronie u góry, Free Run Down, czyli e, dynamiczne schodzenie ze wszystkiego, e, dzięki czemu już e, nie udało mi się w tej grze przypadkowo popełnić samobójstwa, kiedy schodziłem, e, ponieważ tak samo jak e, w miarę zautomatyzowanie i e, wspinamy się e, po budynkach, tak samo możemy auto- zautomatyzowanie schodzić, co jest bardzo fajne i wygodne.
Szukaj Gringona.
No, no bo wszyscy, którzy grali w Asasyna, z pewnością e, nieraz spotkali się z sytuacją, kiedy, o tam mamy, kiedy próbowali zejść z jakiegoś miejsca i przez absolutny przypadek po prostu skoczyli w swoją, w objęcia śmierci.
Uciekaj, strzelają w ciebie. E, tutaj masz szansę, żeby go od razu zabić właściwie, ale trzeba będzie uciekać w tym momencie, bo jest dużo strażników.
O, te, te, te. I tak zrobimy.
W ogóle to jest fajne, że mm, nie jesteś jedynym, jedynym celem jakby e, przeciwników, bo jedni walczą z drugimi, strażnicy często walczą z...
I mam cię. No i uciekamy. Tak, tak. Są tutaj, są tutaj dwie, z rewolucjonistami, są dwie frakcje, które się ze sobą biją i potrafią sobie nawet przeszkadzać w trakcie misji, także e, mogą na siebie napaść.
Tak, więc warto wykorzystać to zamieszanie, na przykład jak jedna frakcja walczy z drugą, wtedy możemy się przekraść.
Wow, wow, wow.
No i te pistolety strasznie bolą, te wszystkie strzały z dystansu to wystarczą dwa, trzy i nasz bohater pada. Więc warto jednak się chować, szukać osłon, uciekać na dachy.
E, fajna jest też moż- możliwość e, na górę.
Gdzie ty uciekasz? A, musisz uciec.
Tak. Fajna jest...
A, zabiłeś go, tak?
Tak.
Okej.
<laughs> Nie zauważyłeś?
Nie zauważyłem, nie zauważyłem.
E, fajna jest też możliwość zmiany ciuchów i uzbrojenia bohatera, który wpływa.
Pokaż, pokaż, pokaż.
E, no właśnie nie chciałem spoilować, ale no dobrze.
Dawaj tam.
E, o, skończyliśmy jedną z Paris Stories. E,
Znaczy, no ciuszki możemy chyba spoilować, to nie jest jakiś wielki spoiler.
mamy gear loadout, equipment, no i mo- możemy tutaj zmienić sobie kolory. Mój jest zielony, jako że zielony jest moim ulubionym kolorem. Jest spora różnorodność, każdy ciuszek ma jakiś tam zestaw kolorów. Zmieniamy wszystko od kapturka po różne inne rzeczy.
No tak, jest rozbudowana personalizacja.
I każdy, ele- każdy element, każdy element odzieży wpływa, jak widzicie po prawej na górze, na statystyki bohatera, poza takim zwiększaniem życia, powiedzmy, czy też, by, czy też naszego ukrycia, mamy też na dole modyfikatory, czyli powiedzmy zwiększa nam się zasięg Eagle Vision, tak jak tutaj.
Pokaż bronię.
Jest to fajne, jest to fajne. Co chciałeś, żeby pokazać?
Broń.
Broń. Mamy bronię, broni jest bardzo dużo, mamy podział na jednoręczne, długie, silne pistolety, no i karabiny.
I oczywiście jak wybierzemy sobie na przykład broń ciężką, no to nie możemy korzystać z szabli.
Tak, tak, tak.
I możemy mieć tylko krótki pistolet ze sobą, więc tutaj trzeba podjąć pewne decyzje.
Młotek, pokażę młotek. Ty bardzo lubisz młotek, z tego co wiem w tej grze.
Ja bardzo, ja całą grę przeszedłem z bronią ciężką. Wiem, że to jest takie mało, no lekki, ale są, są też, ale to jest, aha, to wyjdź do ciężkich, yy, ciężkich broni.
A to jest lekki młotek. Jednoręczny. Myślałem, że jak mówiłeś o młotku, to mówiłeś o tym, bo ten wygląda jak taki do wbijania gwoździ.
Nie, nie, nie. To jest też młotek w tej drugiej kategorii.
I możesz z nim biegać.
Tutaj są halabardy, też też spoko, używałem, ale no... To, to jest
No ja właśnie nie, nie używałem żadnej broni ciężkiej tak naprawdę.
mało poręczne te halabardy według mnie.
Zdecydowanie wolę poruszać się z bronią.
Pokaż ciężkie, pokaż, ciężkie są super, ciężkie są mega.
Eee, aha, okej. I tu będzie mu... O.
I tutaj jest kilof, tutaj są jakieś buławy, tutaj są jakieś Morgensterny.
Także jest, jest różnorodnie w tej kwestii, to trzeba przyznać.
Super. Topory. Nawet masz katanę taką, tak jakby.
To jest, jak widzisz, skandynawska broń jest napisane nawet.
No ale taka, wiesz, katana troszeczkę, taka, taka, taka odrobinkę.
Sam jesteś katana. <laughs> Przydałby się miecz świetlny.
Jest maczeta, pewnie wasz K G tutaj będzie miał swoje D L C.
Szukam twojego młota.
Eee, możliwe, że to jest... A nie, może, może faktycznie używałem tej, tego młotka z, yy, z ostrzy zwykłych.
Może... Jednoręcznego?
No możliwe.
A tu jest Wooden Hammer, zobacz, tylko że jest ukryty.
A, no to pewnie tak. A, bo ja zdobyłem go w jakiejś, w jakimś, jakiejś misji.
Mhm. Misji, tak, tak, tak.
Właśnie. To są misje, które dzięki temu, że je wykonaj, wykonuj, wykonujemy, to później odblokowujemy sobie...
No i mamy pistolety, które są bardzo ciekawe, niektóre przynajmniej.
O, ten jest naprawdę niezły. O! Okej. Jest więcej luf? Chyba nie. pięć to jest chyba max.
No i strzelby na sam koniec. Także wszystko ma tutaj znaczenie, jak e, właśnie, jak gramy...
Także każdy może sobie stworzyć asasyna.
A, jeszcze skille, bo oczywiście odblokowujemy skille, które wykupujemy później za specjalne punkty otrzymywane podczas wykonywania misji.
Fajnie, że jest preview, że można sobie zobaczyć, jak te skille działają w praktyce.
Tak. E, no i tutaj, jak widzicie, na, po lewej stronie e, mamy nasz taki mały H U D e, z życiem i te takie gwiazdeczki przy, przy klasie postaci, którą teraz jest Advanced Enforcer.
Właściwie tytuł taki, tak? Twój tytuł w bractwie.
Tak, e, tytuł w bractwie. Te takie gwiazdki, których teraz mam cztery, a może być ich maksymalnie pięć. E,
To nie jest jak w G T A, to nie są główki policjantów.
nie, nie, to jest level naszej postaci, który zwiększa się, im więcej kupimy skilli, e, im mamy lepsze uzbrojenie i według tego też możemy sprawdzić, czy dana misja e, nie będzie dla nas przypadkiem za trudna, bo każda misja też jest oznaczona e, pewną ilością gwiazdek.
Zgadza się. Także to jest takie... Um...
Bardzo szybkie wprowadzenie w Assassin's Creed Unity.
Tak, będzie pewnie, albo już jest, zależy jak będziemy wrzucać te materiały, Kwagrans z Roga, czyli gry, która ukazała się w tym samym czasie co Unity, ale na stare, na starą generację.
Tak. Na pocieszenie.
Na pocieszenie.
<laughs>
E, podobno też jest niezła, ale to już poczekamy na recenzję, poczekamy na jakąś e, Rozbudowaną opinię.
Także ogólnie polecamy Unity.
Polecamy, ale czekamy na patche, ponieważ naprawdę, no, technikalia tutaj są takie dziwne troszkę. Te F P S-y spadają.
Spadają F P S.
Spadają F P S-y. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, hej, usłyszenia!
Do usłyszenia.